Uuu, masakra. Krwawi. Że z tego nie wyjdzie. Jak to nie wyjdzie? Śmiertelnie ranny? Wytyfy. Do łóżka, chłopie, <laughs> wyjdziesz z tego. Weź leki. Bandaż. Bardzo głodny, śmiertelnie ranny. Kurwa mać. Totalna porażka. Bardzo głodna. Głodny, głodny. Mamy dwa jedzonka. Jedz, jedno. Tak, ty. Opatrzony, śmiertelnie ranny, ale opatrzony. Weź lekarstwo. Nie, kim ja wziąłem? Marko. Weź lekarstwo. Czujesz się dobrze, no to do łóżka, facet. Skoro jesteś... Aha, nie, jedzonko. Śmiertelnie ranny, opatrzony. Wyjdziesz z tego. <laughs> Bardzo głodny, smutny, zmęczony. Kurde, ale porażka. Mój dobry przeszukiwacz śmiertelnie ranny. Na szczęście opatrzył się. Chętnie skubnę jeszcze jedną porcję. No niestety, stary. Spróbuj jeszcze lekarstw jakichś wziąć i może to tyle na ciebie. Co to się wykonuje w ogóle? A, ci muszą pogadać sobie. Lekko ranny. No to ty gadaj z nim. Wszyscy to muszą gadać teraz. Dobra, ty do łóżeczka, chłopie. Nie mamy środków przeciwbólowych, sorry. Ty, do faceta. Kurde. Masz, no ma doła, wszyscy mają doła. Ten ma największego doła, umiera tu. O, pogadajmy sobie z nim. Znaczy pogadajmy. Handel wymienny. Mamy dwa bimbry. Szybciutko. Bandaże. O Boże, poważnie? Jeszcze nie? Ty ścierwo. Ty ścierwo, dwa bimbry ci daję. Dwa bimbry. Naprawdę nie chcesz dwóch bimbrów? Może pocisk? Umowa stoi, no to oddaj bimber. Dobra, masz bimber i daj jakieś powiedzmy paliwo. Jeszcze paliwo? Oj, oj. Dobra, w taki sposób mówisz.
W taki sposób. No to dobra, zgadzajmy się. Zamknijmy przed nim już drzwi. Kurwa, Katio, wejdź do środka. Błagam. No odpoczywasz. Marzysz o jedzeniu. Bruno gada. Próbować to za mało. Do cholery. O, cudownie. No to spieprzyłem sytuację chyba. Dobra, lecimy wykonać jakieś filtry. Głodna, przybita, zmęczona. Wszyscy, kurde, tutaj teraz do dupy są. Katia, walić filtry. Leć do łóżeczka. Ty potrzebujesz zjeść. Dochodzi do siebie, super. O, ale masakra. Ci tu gadają. Wszyscy potrzebują lekarza, kurde. Śmiertelnie ranny, opatrzony na szczęście. Ale masakra. Dobra, skończyli gadkę chyba. To teraz ty pogadaj z Katią, a Bruno, zdołowany Bruno idzie zrobić jedzenie, tylko biegiem, chłopie. <clears throat> A i czego mi brakuje? Paliwa. A ile mamy paliwa? Jedno mamy, czyli zróbmy jedno paliwo. Dobra, i teraz Pawło raczy Katię. <laughs> Okej. Kogo nie możemy stracić? Zrób. <clears throat> Powinien dojść do siebie. <laughs> Dobra. Myślisz tylko o jedzeniu. <laughs> Co za obżartuch pieprzony. Ty chłopie, jesteś przybity, lekko ranny, głodny. Kurwa mać, do łóżka, jesteś lekko ranny. Ci tu ile będą gadać? Wow. Tobie potrzeba jedzenia. No to zjedz. Czyli nie umrzesz. Jesteś opatrzony, to znaczy, że nie umrzesz, ale nie wyleczysz się. Musisz leżeć w łóżku. Takie buty. No nic, zjedz w takim razie tą zupkę.
Okej, i wracaj do łóżeczka. Masakra. Dobra, skończyli gadkę, więc Pawle, ty teraz leczysz tego. Katia zmęczona do łóżeczka. To i tak bez sensu. Ten ma wyrzuty sumienia. Do cholery, co z wami ludzie nie tak? Przeżyliśmy. Lekko ranny, przybity, przybita, śmiertelnie ranny. Ty, kurde, śpisz w łóżku. Ty, głodny, przybity, zmęczona, śpisz w łóżku. Ty lecisz po zapasy. Ty, cholera, śpisz w łóżku. Ty czuwasz w takim razie. Pieprzyć. Czy można już tu wrócić? Nie można. Co za badziewie. Puszczony domek. No wróćmy tam, zaryzykujmy. Holender jasny. Weźmy na wszelki wypadek nóż. Na wszelki wypadek nóż. I co? Coś jeszcze? Wytrychy niby miałem. Jeden wytrych właściwie. I szukajmy zapasów. Okej, tu trzeba być naprawdę cichutko. A, i tu można wejść. Nie, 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 nie. To robi hałas. To robi hałas. Leć na górę. I ktoś jest na dole właśnie. Okej, tutaj robi hałas okno. Mamo, wszystko w porządku? Chyba tak. O mój Boże. Dobra. Otwórz drzwi. I zbieramy. Co się da. <laughs> Hełm. Świetnie po prostu. Znalazłem hełm. Bierzemy wszystko. Teraz. W sumie tutaj na górę pójdziemy. Okej, nie widział mnie. Możesz w mordę. Na dół. Chociaż, może by go zaatakować. On, kurczę, mojego człowieka zranił. Pomocy, pomocy.
No chodź, chodź, chodź. Ciachaj go. Nie! Tak, ciachaj. Cholera, jasna. Ciachaj! Zdechła. Dobra, nie będziesz już walczyć, no nie? Spadaj stąd. O, okej. Sprawdź, szukaj zapasów. Sprawdź. Śmiertelnie ranny, następny, do cholery. On miał broń. Chcę tu strzelbę. Bierz to, bierz to. Kurwa, kamizelkę miał dziadyga. Zostaw hełm, zabierz nóż. Zostaw, powiedzmy sobie szczerze, tytoń. Weź naboje. I wracaj do domu. Następny śmiertelnie ranny. Nie mam opatrunków. Ale jaja, mogę stracić Pawle. Pawle, ty dowleczysz się do wyjścia w ogóle? Najważniejsze, że zdobyłeś broń i teraz najważniejsze, żebyś wrócił jeszcze z tą bronią. A to, czy zginiesz, to już... Dobra, jakoś sobie poradzimy bez ciebie. Wracaj, wracaj. Bandaże potrzebuję. Możemy wykonać bandaże. Pawle wrócił. Dobra, ludzie, oczywiście gra musiała mi się <clears throat> wykraszować, bo zapomniałem wyłączyć nagrywanie, więc jedyna zmiana jest nie śmiertelnie, a ciężko ranny. Ma paskudne rany, wygląda na to, że... Zaraz, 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 jak to w ogóle te informacje tutaj były? Ci sobie gadają oczywiście. Ty tutaj dochodzisz do siebie w sumie. O, nie piszę, co te rany robią. Dobra. W każdym razie to jest chyba gorszy stan, bo zostaliśmy napadnięci. Ciężko ranny od śmiertelnie rannego. Nie wiem. W każdym razie... Cholera, w każdym razie Katia dołuje tutaj. O, cudownie po prostu. I generalnie ty jesteś tylko głodny, przybity i zmęczony, więc możesz zdecydowanie leżeć w łóżku. Wy musicie skończyć konwersację i zacząć leczyć koleżankę. Do cholery, to jest, patrzcie, co się dzieje. Głodny, ciężko ranny. Na szczęście dochodzi do siebie. Przybity i zmęczony. Zasadniczo to prawdopodobnie z nim też trzeba będzie pogadać w najbliższym czasie. Kurwa, no nie mogę. <laughs> Niech mi ktoś pomoże.
Dobra, jesteśmy w trakcie konwersacji. Spoko, stójcie tam. Jest bardzo głodny i lekko ranny. Też wypadałoby, żeby położył się do łóżka. Katia jest załamana. Trzeba z nią gadać i bardzo zmęczona. Ona powinna pójść do łóżka, ale oczywiście nie, woli sobie siedzieć. No kurwa, gadamy tu <laughs> sobie. Pawle za to jest bardzo głodny, śmiertelnie ranny, załamany i zmęczony. I kurde, dupa. Czekajcie, to są jakieś dzieci. Mam nadzieję, że nie wyniesiecie się. Oh yeah. Otwórz im. Szybko otwórz, pogadajmy sobie. Ty, czy ty teraz możesz w końcu iść sobie zjeść? Nie, nie możesz. Nie wiem dlaczego, ale nie możesz. Ty gadaj z dzieciakami. Mieszkamy kilka bloków. Nasza mama potrzebuje leków. Mieszkamy kilka bloków stąd. Nasza mama jest bardzo chora, potrzebuje leków. Czy możesz się z nami podzielić? Ona umrze, jeśli nikt jej nie pomoże. Tata poszedł walczyć, więc została nam tylko ona. Proszę, pomóż nam ją uratować. Potrzebujemy dwóch. Tak, dajmy. Ratujmy gości. Masz. Gdzie ty idziesz? Dziękujemy. Szybko. Dobra, zamyk. Nie, nie. Aha, ty już możesz chodzić. To do łóżka. Nie, ty jesteś bardzo głodny. Do jedzenia. Ty też potrzebujesz gadać, ale pogadaj sobie najpierw z Katią. Niech tak będzie. Ty do jedzenia. W poprzednim gameplayu przed skraszowaniem się nikt nie chciał iść w ogóle ani jeść, ani do łóżka, ani nic, póki Bruno nie pogadał z Pawle. Pawle dalej, pomimo że pogadał, to nie chciał, no właśnie, nie chciał nigdzie łazić, więc musiał Marko gadać z dziewczyną, Bruno z Pawlem, Pawle z Bruną, wszyscy z każdym musieli gadać po prostu. Ech, że nie, pamiętaj, że kurde, nie jesteś sama, dokładnie. I tu po prostu się dzieje teraz, zaczął się hardcore, zaczął się przetrwaniowy hardcore. Psychika siada, ciało siada, wszystko siada i jesteśmy źle wyekwipowani. No właśnie, zobaczmy te bronie, ekwipunek. Zdobyliśmy, co to w ogóle jest? Strzelba, też broń krótkodystansowa i pistolet. Wow, nieźle. I 11 pocisków, kamizelka. Jest. To jest zadowalające. I mamy mnóstwo broni teraz do obrony. Generalnie poszło lekarstw trochę. Tak, dokładnie. Poszły te lekarstwa. <clears throat> O, szkoda. Znaczy szkoda. Poszły. Poszły to poszły. No cóż zrobić. Czy wy gadacie tak na odległość? Czy co wy robicie? Mam nadzieję, że ty dochodzisz do siebie. Mam nadzieję, że ty też dochodzisz do siebie. Głodny, smutny. Ty jesteś przybity w ogóle. Jest dobra. Leżcie, leżcie. Ty myślisz o jedzeniu i o bandażu. O bandażu myślisz. No to chłopie, dobandażuj się. Ty nie myślisz o bandażu, mam nadzieję.
To niczym, nie śpisz. Dobra, ty się zabandażuj i do łóżeczka. Kurwa, już jest późna godzina. Ciekawe, czy ty zdążysz się zabandażować i wrócić do łóżka jeszcze. To by było miłe. Ty myślisz o żarciu. Czy ty jesteś tylko lekko głodna. Teraz ty potrzebujesz pogadać. Dobra, Katiu. Zamknij drzwi w ogóle. Nie, ty się wleczesz. To gadaj z nim. Katiu. No, dokładnie. Teraz ty tego potrząśnij. Pawle, ty wracaj do łóżeczka. O, kurwa mać, ta śmierć to już za dużo. Mam dość. <laughs> To dopiero początek, chłopie, nie przejmuj się. O, ci gadają, ci tutaj, kurczę, dochodzą do siebie. Wlekł się. Dupa zbita w ogóle. Porażka totalna. Noc. Nie dowlekł się. No i dobra, co robimy? Głodna, smutna, bardzo zmęczona. Śpisz w łóżku. Ty. Śmiertelnie ranny, przybity. Śpisz w łóżku. Ty jesteś ciężko ranny, śpisz w łóżku. Ty jesteś lekko ranny, przybity. Cholera, nie, ty nie śpisz w łóżku. Ty śpisz po prostu tak, ty śpisz w łóżku. O, i ludzie, nigdzie nie lecimy. Ja poprzednio zdecydowałem się odwiedzić coś, ale zdecydowałem teraz, że wszyscy śpią. Nikt nie czuwa nawet. Tak. Dokładnie. Mamy jeszcze jedzenie, więc tą nockę poświęćmy na przetrwanie. Okej, co się dzieje? Nie mógł spać ze zgryzoty, Pawle próbował go pocieszyć. Wypedały. Marku krwawi, wygląda, że nie wyjdzie. Katia, czyli potrzebuje bandażu. Ma paskudne rany, to poważna sprawa. Katia czuje się znacznie lepiej, musimy tylko mieć na nią oko. Okej, dobra. Dziękuję ludzie za oglądanie. Cześć, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć, czołem.